Cześć, tutaj Kuba Karamara. Podczas konsultacji z początkującymi copywriterami czasami poruszamy takie tematy, które wydaje mi się powinny ujrzeć szersze, powinny być dostępne dla szerszego grona odbiorców. Podczas jednej z konsultacji niedawno rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób interpretować zlecenia, które pojawiają się na platformach tekstowych. Czasami te wytyczne są bardzo proste czy wręcz ich nie ma, a czasami jest ich więcej i ten poziom skomplikowania może być trudny dla osoby początkującej. Nie wszystko może być jasne, nie wszystko może być takie na pierwszy rzut oka oczywiste. Więc podczas takiej konsultacji ja interpretowałem, o co chodzi, tłumaczyłem te różne wytyczne i teraz chciałbym się podzielić z Tobą fragmentami właśnie tego. Mam nadzieję, że pomoże Ci to w realizacji zleceń na platformach tekstowych. Oczywiście, jeśli masz jakieś pytania, zostaw komentarz, tam postaram się bezpośrednio odpowiedzieć na Twoje pytanie. Natomiast myślę, że wiele ciekawych rzeczy dowiesz się z tego materiału, także zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Okej, no to jakieś widzę, że wybrałeś sobie taki, gdzie jest dużo, dużo różnych wytycznych. <laughs> Natomiast no, wiesz co, jakby tak z mojego doświadczenia jest tu ich sporo, no, ale zobaczmy, co tu jest takiego trudnego. Minimum 1500 znaków, no to tutaj chyba jest oczywiste, nie? Tekst ma być poprawny stylistycznie i ortograficznie, nie może mieć powtórzeń. No to jest coś, to jest taka wytyczna, która generalnie do niczego się nie sprowadza. No wiadomo, że każdy tekst ma być poprawny, ale nie zawsze to się uda. <laughs> To na to bym nie zwracał większej uwagi. Proszę zwracać uwagę na komentarze w nawiasach, pokazują, co musi się znaleźć w tekście. No to już jest informacja bezpośrednio do tekstu, czyli o to, jakie frazy mają być wykorzystane. Czyli mamy tutaj odczynniki mikrobiologiczne, to jest ta fraza do wykorzystania, a informacja na stronie to jest jakby źródło już podane, że nie trzeba szukać, nie? Więc tak naprawdę to jest tylko ułatwienie. Musi być minimum jeden nagłówek H2, musi on brzmieć inaczej niż tytuł artykułu i nie może być jego parafrazą. Ok. Czyli artykuł generalnie składa się z nagłówka, czyli tytułu nagłówka H1. To ma związek przede wszystkim z SEO, natomiast w dokumencie, w edytorze tekstowym tak samo. Jeżeli macie tekst napisany, no to nagłówek, ten tytuł można zaznaczyć i wybrać sobie tam w lewym górnym rogu jako nagłówek 1, nagłówek 2, jako tekst preformatowany i tak dalej. Jeżeli oznaczycie go sobie jako nagłówek 1, nagłówek H1 to jest tytuł tekstu, nagłówek H2 to jest śródtytuł i potem są nagłówki aż do H6, H3, H4, H5, ale to są jakby śródtytuły Śród tytuły i tak dalej, nie? W praktyce używa się tylko praktycznie H1 i H2 jako główne śródtytuły, czasem H3, kiedy te jakby akapity są długie, nie? Natomiast tutaj też zaraz klikniesz rezerwę, ja Ci pokażę, bo tam jest edytor, to można zrobić normalnie w edytorze, po prostu tu chodzi o oznaczenie. Nagłówki H2 to są po prostu śródtytuły, no i tyle. I jedyna trudność jest taka, że trzeba je oznaczyć. I w ogóle, że jeden nagłówek H2 to też jest, tak się nie robi, musi być no minimum dwa, no bo po co robić, wiecie, śródtytuły stosuje się po to, żeby nie była ściana tekstu, nie? I to musi być jakaś taka symetria w tekście, więc no przynajmniej jeżeli artykuł ma, powiedzmy, nie wiem, 2,5 tysiąca znaków, no to przynajmniej dwa śródtytuły muszą być, a jeden w środku, no to jest bez sensu, nie? Jest jakby tekst składa się z czegoś takiego: tytuł, lead, jakiś wstęp, no i powiedzmy 1, 2, 3 śródtytuły z jakąś treścią, no i jest jakiś tam jeden akapit podsumowania. Tak to powinno wyglądać, więc jeden śródtytuł to też nie jest dobrze, więc minimum 2, 3. Jeden link w nawiasie to podawać jako przykład oferty. Aha, jeśli link w nawiasie, to podać jako przykład oferty. Nie opisać firmy sklepu. No to jest artykuł sponsorowany. Dać informację, że więcej na ten temat znajdziesz na tej stronie, albo odczynniki mikrobiologiczne możesz na przykład kupić na tej stronie. Chodzi po prostu, żeby to też link do tej strony był bezpośrednio umieszczony w tekście. Jakby to jest tak wszystko w niepotrzebny sposób skomplikowane, bo to nie ma niczego trudnego, natomiast on to tak opisał, żeby to brzmiało w trudny sposób. Frazy podane w cudzysłowie mają znaleźć się w tekście, nie w nagłówku, w takiej formie, w jakiej zostały podane. No czyli to jest jakby znowu to samo, co było wcześniej napisane, nie? Że to, co znajduje się w nawiasie, musi być użyte. No to jest ta fraza. Jeśli jest podana prośba o wstawienie linku, musi być on wstawiony naturalnie. No, naturalnie, czyli tak jak żeby pasowało w tekście, tak? Czyli piszesz o odczynnikach mikrobiologicznych i mówisz, że no to odczynniki mikrobiologiczne można znaleźć na przykład na tej stronie, a nie, że piszesz, wiesz, że nagle tak ni z gruchy, ni z pietruchy nagle się pojawia ten link. No ale to też jest jakby, wiesz, no taka oczywista rzecz. Gdyby to nie było napisane, to po prostu miałbyś z tym <laughs> mniejszy problem. No. Linki oraz frazy nie mogą być wstawione w nawiasie, cudzysłowie, ani tym bardziej nie umieszczone na zasadzie, jeśli chcemy znaleźć taki produkt, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę słowo kluczowe. Rozumiem, dlaczego on napisał o tej konstrukcji, bo to ma raczej związek z frazami takie, które, na przykład z frazami lokalnymi. Jak jest fraza typu usługi hydrauliczne Wrocław, no to trudno ją, taką frazę wpisać w taki sposób, bez odmieniania, Żeby to jakoś wpasować w treść, nie? Trzeba by to odmienić, a jeżeli tego nie odmienisz, no to będzie brzmiało nienaturalnie, więc stosuje się czasami taką konstrukcję, że no, wystarczy wpisać w wyszukiwarce usługi hydrauliczne Wrocław i wtedy jakby w zdaniu jest to wplecione w sposób naturalny, ale on nie chce, żeby takich konstrukcji korzystać. Teksty nie mogą być pisane w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Proszę trzymać się jednej formy osobowej. No tak, to jest taka zasada, generalnie praktycznie nigdy nie można pisać w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Raczej tak najlepiej w formie bezosobowej ogólnie pisać wszystkie treści. Frazy nie mogą być w tym samym zdaniu i w tym samym akapicie. Chyba że tekst jest krótszy niż 1000 znaków. Bo on też, wiesz co, bo on też sobie tak zrobił, pewnie wypisał sobie wszystkie wytyczne, które są dla niego istotne, zleca różne rodzaje tekstów, a za każdym razem wkleja to samo, bo mu się nie chce, nie? Wiesz, bo ludzie tutaj zlecają na przykład po 500 tekstów miesięcznie i nie wczuwają się w to za bardzo, nie? Więc jakby tutaj też się nie ma co aż tak wczuwać. Ale to nie ma co czekać, to się nie ma co zastanawiać, to trzeba pach, pach, pach. Ja już myślałem, że wy mi powiecie, no już mamy po 500 tekstów zrobione i co teraz mamy dalej robić, no. To jest problem taki, że jakiś taki brak odwagi, że ojejku, no nie wiem, a może... To się nie ma czego bać, słuchaj. W najgorszym przypadku to się co może stać, to ktoś wam ten tekst zwróci i to też jest wtedy super, bo wam zwróci i poda powód dlaczego, bo na przykład, nie wiem, tekst jest nieunikalny albo źle są umieszczone frazy, powinny być tak i tak, więc albo macie dobrze zrealizowane zlecenie, albo macie feedback i tam chyba i tak, ja nie pamiętam dokładnie jak tam to działa, ale chyba jest jakby poprawia się i jeszcze raz wysyła tekst do akceptacji, więc w najgorszym wypadku 5 minut, zebrany feedback i macie tekst gotowy. I już większe doświadczenie. I po 5-10 tekstach takich napisanych wiesz, że to wszystko to jest w ogóle zero problemu. Skomplikowane wytyczne są takie agencje, gdzie 10 stron briefu wysyłają i wtedy są skomplikowane, a to są same proste rzeczy. Nie mogą się w samym zdaniu i tym samym akapicie. No tak, tylko że tak jak mówię, tutaj jest jedna fraza, więc tutaj to się tego nie tyczy. Jeżeli będziesz miała na przykład 5 fraz, chodzi o to generalnie, żeby nie wymieniać fraz na przykład po przecinku, nie? Że masz umieścić w tekście frazę radio, telewizor i drukarka i wiesz, w sklepie internetowym można kupić radio, przecinek, drukarka, przecinek, telewizor, nie? W ten sposób się nie robi. Tylko generalnie, jeżeli są różne frazy, bo generalnie frazy powinny być równomiernie rozłożone mniej więcej w całym tekście. A też nie tak, że wiesz, są trzy akapity i na przykład wszystkie są w trzecim albo wszystkie są w pierwszym. Równomiernie to się rozkłada. Proszę nie wklejać tytułu do treści, nie jest on liczony w ilości znaków. Temat nie może być powtórzony w artykule. No to jest, chodzi o to, żeby nie nabijać sztucznie znaków. To na niektórych platformach nawet w Jakby w samym zleceniu, jakby od bezpośrednio platformy jest taka informacja, żeby dodatkowo tego nie kopiować. Proszę zaznaczyć wskazane frazy w tekście za pomocą pogrubienia, no to jakby standardowo frazy kluczowe się pogrubia, rzadko kiedy jest inaczej. Proszę pisać akapity dłuższe niż 3 zdania. Chodzi o to, żeby nie było pewnie jakichś takich akapitów bardzo, bardzo króciutkich. Aha, no bo to pewnie też jest związane, już wiem, z nabijaniem znaków, że ktoś enterami sobie nabija i tekst ma 2000 znaków i się składa z 20 akapitów po dwie linijki. Ale no to też, to naprawdę jakby ktoś chciał kombinować, to są takie wytyczne. Link wstawić w takiej formie, w jakiej został podany, czyli po prostu go kopiujesz jeden do jednego. No i tyle. A weź kliknij rezerwuj, bo tam będzie można i tak anulować, a jeszcze chcę Wam pokazać z tymi nagłówkami. Tutaj się tego nie używa. No generalnie jak będziesz pisać na przykład już potem poza tą platformą, no to nagłówek oznaczasz sobie tytuł jako nagłówek 1, a śródtytuł jako nagłówki 2. A tutaj akurat jest po prostu ponad tym polem tekstowym jest miejsce na tytuł i tam się tytuł wkłada, wpisuje. No i w ten sposób to jest oznaczone, więc widzisz nawet, że to się jakby formatowanie zmienia, że to jest takie pogrubione, większe i w ten sposób. Podaję jeszcze jakieś inne aha, anuluj to wtedy. No i tutaj już na przykład jest, to takie bardziej standardowo wyglądają te zlecenia. Proszę o artykuł najlepiej w formie poradnika, nie tylko opis oferty firmy, tekst podzielony na kilka akapitów ze śródtytułami. Tak, śródtytułami, czyli po prostu te nagłówki H2, a tutaj pewnie on, skoro o tym nie pisze, to nawet nie wymaga, żeby je jako te nagłówki H2 oznaczać, tylko po prostu, żeby było widać, że są te śródtytuły, nie? Zawsze, zawsze pamiętajcie o tym, żeby nie robić po prostu ściany tekstów, bo tego nikt nie lubi i wiele osób tego po prostu nie zaakceptuje. No, tekst taki, chodzi o to, żeby tekst dało się przeskanować wzrokiem, nie? Tu chodzi o to, że jakby to pierwsze to jest słowo kluczowe, a to drugie to jest link. Tylko że akurat w tym przypadku anchor to jest słowo kluczowe, w ten sposób można powiedzieć, bo normalnie jak piszecie tekst, macie słowo kluczowe, no to tam przygotowujecie go, pogrubiacie słowo kluczowe i wysyłacie, ktoś sobie już znajduje to słowo kluczowe, po to się pogrubia, żeby ktoś widział, gdzie te słowa kluczowe są i on sobie w kodzie HTML robi coś takiego, że jak już to będzie opublikowane na stronie, no to jak ktoś kliknie na to słowo kluczowe, no to przeniesie go tam na tą stronę, nie? A tutaj on chce, żeby to było jakby po Twojej stronie, żebyś Ty to zrobiła. Dzięki, to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że rozjaśniło Ci się trochę to, w jaki sposób interpretować te zlecenia. Jeśli jest taka możliwość, to po prostu wybieraj te mniej skomplikowane, te, w których nie ma zbyt wielu wytycznych. Natomiast warto te wszystkie rzeczy znać, warto te wytyczne rozumieć, no bo później, kiedy już nie będziesz działać na platformach tekstowych, tylko bezpośrednio pracować z klientem jeden na jeden, to ta wiedza będzie od Ciebie wymagana. Klient będzie zakładał, że to Ty jesteś ekspertem czy ekspertką, że to rozumiesz. Tak więc warto to jednak wiedzieć. Jeśli masz jakieś pytania, oczywiście zostaw je w komentarzu, ja na wszystko odpowiem. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!